Jaki motocykl uważasz, że jest godny uwagi? Dla takiego motocyklisty, powiedzmy początkującego po dwóch sezonach. Kogoś, kto jeździ na sześćset obecnie, no i myśli nad czymś jeszcze innym. Bo ja szukam ciekawych alternatyw dla Triumpha Tridenta, czyli dla motocykla, którym poruszam się na co dzień po mieście we Wrocławiu. I tak naprawdę w większości niestety, ale przeciskam się przez miejskie korki, no ale chciałbym też spróbować czegoś innego, to znaczy myślę o innej maszynie, a nie tylko o przeciskaniu się przez miejskie korki, bo to tego nie zmienię. Raz na jakiś czas wyjechać sobie na jakąś małą trasę, powiedzmy taką dwustukilometrową, gdzieś tam autostrada, być może jakaś obwodnica, no i bardzo sporadycznie, załóżmy sobie raz, dwa razy do roku, nieco dłuższa podróż, załóżmy sobie Wrocław-Gdańsk. Bo jak wiecie, ja testuję teraz motocykle, no i szukam, szukam co tu jeszcze potestować, co tu jeszcze wybrać, bo chciałbym mieć dwa sprzęty w garażu. Często w komentarzach macie różne opinie na ten temat i dlatego chciałbym wam zostawić pole manewru, pole do dyskusji, żebyście to wy może mi coś podpowiedzieli, może na jakiś motocykl żebym zwrócił uwagę. No i ogólnie pole do dyskusji jest prawie że w stu procentach otwarte. To, w co nie chciałbym na pewno iść, to jakieś takie typowe turystyki, bo gdzieś tam już się zdarzały komentarze typu po co mi drugi naked, kup sobie turystyka. No ja w tym nie widzę jakiegoś tam super dużego sensu, jeżeli, tak jak mówię, na co dzień jeżdżę po Wrocławiu, bardzo sporadycznie jakieś trasy poza miastem, więc nie wiem, czy to miałoby sens, żeby taki turystyk stał dziewięćdziesiąt dziewięć dni w roku w garażu i po to tylko, żeby przejechać się raz na dłuższą trasę takiego turystyka kupować. I mówimy tutaj o nowych motocyklach, bo nie interesują mnie jakieś tam używki. Chciałbym zobaczyć, co wy polecacie, co uważacie, że jest godnego uwagi wśród nowego sprzętu. Osoby, które mnie oglądają, wiedzą, że ostatnio testowałem Streeta R S siedem sześć pięć od Triumpha. Bardzo, bardzo mi się podobał, tak więc jest to na pewno jedna z opcji, którą rozpatruję. Ktoś też rzucił w komentarzach hasło, żebym przetestował sobie M T zero siedem. Fajny pomysł, tylko powiem wam, skoro mam Tridenta sześćset sześćdziesiąt, nie wiem, czy ta M T zero siedem pewnie w charakterystyce jest trochę inna, aczkolwiek będzie, myślę, dość mocno zbliżona do tego motocykla, tak więc no, hmm, tak nie do końca o tym myślę. Kolejny motocykl to Ducati Monster, no aczkolwiek niestety nie będziemy mogli sobie go przetestować, no bo jak już wspominałem na moich shortsach, jest on wycofywany z produkcji, no i wiadomo, że nie będzie demówek. Każdy chce, żeby jego motocykl miał zerowy przebieg. M T zero dziewięć to jest kolejny sprzęt, który planuję też przetestować. Powiem szczerze, nie myślałem, że tego nie będę robił, ale pokuszę się. Pokuszę się na to M T zero dziewięć.
B M W F dziewięćset R to będziemy też testowali wkrótce. Na kanale pojawi się, mam nadzieję, materiał wideo z testu. Jeśli ktoś z Was jeździ na motocyklu, o którym teraz mówię, no to dajcie znać, co uważacie, czy to jest fajny motocykl dla takiego, powiedzmy, średnio początkującego, bo teoretycznie takim początkującym w stu procentach się nie mogę też nazwać. I tutaj taka mała dygresja, bo ja zawsze mówię w moich filmach, że jestem motocyklistą początkującym i to według mnie się zgadza, tak się powinienem nazywać, no bo nie przejechałem dziesiątek czy setek tysięcy kilometrów, ale też, żeby niektórzy dobrze zrozumieli, ja jeździłem już wcześniej na motocyklu, jakieś dziesięć lat temu, miałem S V sześćset pięćdziesiąt S, chyba z dwa tysiące czwartego roku, jeśli się nie mylę, ale tutaj mogę być w błędzie. Trochę sobie na nim pojeździłem, zrobiłem kilka tysięcy kilometrów i też jeszcze wcześniej miałem Cagiwę Mito. Może ktoś pamięta ten motocykl, to był taki motocykl, którym sobie gdzieś tam śmigałem po wsiach, po wsiach, kiedy byłem jeszcze przed egzaminem na prawo jazdy. Tak więc nie jest tak, że Trident jest moim pierwszym motocyklem, na którym jeżdżę. Aczkolwiek, tak jak mówię, długa przerwa, wiele kilometrów też nie zrobione na tej S V C, na Tridencie też tak naprawdę mm, tych kilometrów nie jest bardzo dużo natrzaskane i uważam, że mm, dopiero ktoś, kto zrobił kilka tysięcy albo kilkadziesiąt tysięcy, może się nazwać już jakimś tam użytkownikiem, który jeździ na motocyklu i nie nazywa się użytkownikiem początkującym. Jeśli ktoś z Was jest zainteresowany tą perspektywą takiego początkującego motocyklisty i jazdy na Streetie siedem sześć pięć, czyli już mocnym motocyklu, no to zachęcam do obejrzenia mojego materiału wideo, który pojawił się kilka dni temu na moim kanale. Swoją drogą jadę właśnie do Forride'u kupić sobie kolejną parę spodni, bo ostatnio jak padał deszcz, to zalałem jedną, drugą miałem brudną i stwierdziłem, że kolejna, trzecia para spodni, a ja nie lubię jeździć w takich normalnych ciuchach, więc kolejna para spodni też się przyda. Jako że będziemy za chwilę przy salonie Yamahy, to zwróciłem ostatnio uwagę, właściwie dzisiaj zwróciłem uwagę na jeszcze jeden model. Być może ktoś z Was ma, może się podzielić swoją opinią. X, X S R dziewięćset. Bardzo ciekawie ten motocykl wygląda, bardzo mi się wizualnie, szczerze Wam powiem, podoba. Jakoś nigdy na niego wcześniej nie zwracałem uwagi, zawsze widziałem chyba tego takiego X, X S R siedemset. No ładny, ale jeszcze nie miał tego czegoś, co ma chyba ta dziewięćsetka. I dzwoniłem dzisiaj tutaj do Yamahy, żeby zobaczyć sobie, czy mogę na testy wziąć. No niestety we Wrocławiu nie mają demówki tego akurat egzemplarza. E, tak jak mówię, będę od nich brał zero dziewięć, bo gdzieś tam oglądałem filmy, że ona, jeżeli chodzi o charakterystykę, jest bardzo podobna do właśnie tego X S R-a. E, a mi się wizualnie bardziej podoba akurat, mm, ten model niż M T zero dziewięć. No ale jeżeli gdzieś tam charakterystyka i styl jazdy jest podobny, to, e, no to wezmę tą zero dziewięć, żeby mieć jakiś taki obraz przybliżony tego, jak może jeździć to X S R dziewięćset. Tak ciężko mi się to mówi, bo w kasku poliki dociskają.
X. Strzelam też, że zapewne w komentarzach pojawi się model C B R sześćset pięćdziesiąt R i myślę rzeczywiście, że to jest fajny motocykl, zresztą kupę materiałów gdzieś tam na YouTubie można sobie obejrzeć o tym motocyklu. Jednak ja mam z nim taki problem, że jak wiecie, nie ma możliwości przetestować go. Uuu, proszę, jaki sprzęt pojechał. Yy, nie ma możliwości przetestowania go we Wrocławiu, a też wielka szkoda. Ciekaw jestem, jaka by była różnica, taka odczuwalna pomiędzy Tridentem a właśnie Hondą C B R sześćset pięćdziesiąt R. Może ktoś z Was też jeździł na jednym i na drugim i może mi coś tam podpowiedzieć? Podzielić się swoimi odczuciami. Ej, a swoją drogą dzisiaj zwróćcie uwagę, to mam nadzieję, że to będzie widać, ponieważ ja mam Action trójkę, nie mogę się połączyć z D J I Mic dwójką, ale wykorzystałem ten taki, nie wiem jak to się nazywa, taką dokładkę, tak może dziwnie to trochę wygląda i zobaczymy, czy ten dźwięk uda mi się lepiej zbierać, bo do tej pory nagrywałem tak, że mikrofon swoje, mm, a kamera swoje. Ciężko się to składało. No i tutaj do Yamahy właśnie w przyszłym tygodniu, chyba we wtorek, podjadę z Mateuszem odebrać tą M T zero dziewięć. Tak więc jeśli mi się uda, tak samo na kanale pojawi się materiał z testów, z moich odczuć, z odczuć początkującego motocyklisty na M T zero dziewięć. Uważam, że fajnie, że na YouTubie jest tak dużo materiałów związanych właśnie z różnymi modelami motocykli, tylko bardzo często one, mam wrażenie, są z perspektywy takiej osoby doświadczonej. Motobanda prowadzi super mm, kanał, gdzie właśnie pokazuje różne motocykle. Yy, Kto tam, żebym nie zapomniał, Świat Motocykli, jeśli się nie mylę, i Bary Moto, to wszystko są super materiały, fajne, tylko mi cały czas, tak jak mówię, no brakuje czegoś takiego, żeby zobaczyć to z perspektywy właśnie takiej osoby niedoświadczonej. A ja, że jestem na początku tej drogi motocyklowej, no to myślę, że mam ku temu właśnie okazję, żeby to zrobić, więc dlaczego nie? Bo im więcej będę jeździł, tym mniej będę się mógł nazywać tym motocyklistą niedoświadczonym. No i z tego względu stwierdziłem, że wykorzystam akurat ten moment. O, jeśli dotrwaliście do tego momentu, to w ogóle dajcie znać, jaki kanał motocyklowy polecacie, jaki pooglądacie. Możecie gdzieś tutaj w komentarzu tak samo oznaczyć tego twórcę, no bo ja też szukam ciekawych kanałów motocyklowych. No, im więcej takich kanałów, tym więcej można się dowiedzieć. Tak więc zapraszam. Ja jeszcze y, polecam na, przy-, na przykład Krzychu T V, też lubię te jego materiały. Może kiedyś będzie okazja się z Krzychem spotkać, zobaczymy. Przeglądałem też pulę motocykli od Suzuki, no S V K sześćset pięćdziesiąt, no ale to już miałem tego, powiedzmy, jakoś tak bardzo mocno nie biorę pod uwagę. Z Kawasaki, jakoś tak w ogóle mi te Kawasaki nie leżą, ale może też warto jest na coś zwrócić uwagę, dajcie znać. Swoją drogą, jeśli wśród Was są osoby, które interesuje taka perspektywa tak samo zakupu nowego motocykla, jak to wszystko wygląda, no to dajcie znać w komentarzu, bo też, no jako że planuję zakup nowego sprzętu, to mogę też Wam pokazać, jak wygląda odbiór takiego motocykla, zamówienie takiego motocykla, jak wyglądają kwestie finansowe w przypadku leasingu, bo ja będę leasingował motocykl.
mm, ile wynosi rata, jaka wpłata i tak dalej i tak dalej. Mi osobiście się tyle motocykli podoba, że ciężko jest tak naprawdę się zdecydować na to, jaki motocykl chciałoby się mieć. A że ja jestem typem kolekcjonera, tak samochodów nie lubię sprzedawać, motocykli, to kto wie, kto wie, może trochę tego będzie, chociaż ekonomicznie to się w ogóle nie spina, bo później ubezpieczenie tego wszystkiego kosztuje też sporo pieniędzy. Wyciszymy się, bo tutaj wózek jedzie zasłonięty, a ja pamiętam te czasy, jak się modliłem, żeby tylko zasnęli, zasnął w sumie jeden albo drugi. Oj, też ładny sprzęt tu stoi. Co to, co to? Monster. Dragster. Fajne. Ale podobny do Monstera, nie? Cześć, cześć. Dobrze, spodnie kupione, więc możemy się zebrać. Jeszcze pastylki od Triumpha. No, tak więc wracając do tematu, ja też nie będę przedłużał tego materiału wideo. Zostawiam Wam, jak już wspomniałem, otwarty dział komentarzy. Dajcie znać, na co powinienem zwrócić uwagę. Może coś jeszcze wpadnie mi w oko, a jak nie, to być może inne osoby, które też szukają swojego pierwszego motocykla, są początkującymi motocyklistami, też się czymś zainspirują. Dzięki wielkie za poświęcony czas i do zobaczenia wkrótce.